Siemanko moi drodzy, zagrajmy sobie partyjkę 5 plus 0 i zobaczmy, co nam gierka przyniesie. Dobra, zawodnik z 2015 konto, zagrajmy E4 i na Frencha zagrajmy sobie koń C3. Zobaczymy, czy wybije, czy nie wybije, nie wybił. Zagrajmy więc goniec G5. No i teraz jest taki ruch. Jest taki ruch jak pchnięcie chyba książkowe. No i teraz myślę, że mogę się cofnąć gońcem. I spróbujemy jakoś tutaj wykorzystać to, że przeciwnik może taki ruch, żeby przeciwdziałać pchnięciu B5. Dobra. Wyprowadzę gońca, na bicie sobie zbiję po prostu. I taki ruch. No dobra, zagrajmy hetmanem, żeby pokryć tutaj dwa piony. Może skoczek tu wejdzie? Nie byłoby to takie głupie. I na taki ruch zobaczymy, czy da szacha. Tu może nawet długa roszada by mogła działać. No ale krótka też jest niczego sobie. Krótka też jest niczego sobie, duży nacisk na piona F7, a dodatkowo będę miał jak... No i okej, na to muszę po prostu grzecznie odejść. I może taki ruch jak E4 przepchnę teraz. Tu to tu. No i pchnąć nie może, bo ja wybiję, tak? Więc zagrajmy to E4. I na to po prostu zbiję. A jeżeli on wybije, no to ja mogę wybić skoczkiem i bardzo fajną placówkę będę miał na D6. Więc to może być całkiem dobre. Całkiem dobre. No i dobrze. Podoba mi się placówka D6 dla skoczka. I na to D6 wejdę mimo wszystko. Tu może za chwilę wisieć. Tu w sumie wisi pion. Generalnie cały czas bicie, cofka, hetman, mat. Taki jest plan. Dobrze, na to bicie. Ok. Tu i tu.
No dobra. Myślę, że po prostu wezmę piona. Wezmę piona. Jak jest pion, to biorę. I na to zbiję. Skoczek wchodzi, to ja zagram sobie C3. Fajny łańcuch pionowy. I teraz mogę, o, gońca bardzo ładnie ustawić i faktycznie iść z tym planem ustawiania maczugi. No, rywal może jakieś F5, ale nie wiem, czy to jest aż takie dobre dla niego. Tu może ten skoczek dobrze by stał w ogóle na H5 i jakieś groźby takiego wjazdu. No nie jest to wykluczone w sumie. Nie jest to wykluczone. Tam może kiedyś ta wieża wisieć. No stanąłem wyraźnie lepiej. On tutaj nie za bardzo ma jakąś kontrę. Ten hetman nie ma gdzieś się za bardzo ruszyć. Okej, taki ruch będzie w planach. Na to tu. Mogę też zagrać tak i atakować piona. Coś tu śmierdzi w tej pozycji, tylko... Tylko co? No dobra, groźba mata. Napchnięcie. Bicie. Dobra, grajmy to. Na to nie można oczywiście, bo mat. Wow, on tak zagrał. No to już taki ruch mi się podoba teraz. Albo tu nawet, żeby hetmana nie wpuszczać. Dobra, zagrajmy tak. Wisi pion. Mhm. Tu, tu, tu. Król musi odchodzić. Mhm. No może taki ruch. Tylko że będę miał duże problemy z tym pionem. Okej. Dobra, ja się w ten sposób cofnę z planem skoczek, skoczek, skoczek. Chętnie tego skoczka właduję na F6 i tam on powinien stać bardzo dobrze. Tu może wisieć mój pionek, ale ja zawsze zagram sobie wieżą F2 i wieża F2 i powinien być spokój w tej pozycji. Ten jego skoczek nie za dużo robi, ten goniec też. Może nawet taki ruch by wchodził. I później bicie, bicie, tu. Tylko cały czas ten hetman pilnuje, nie? Tu, tu, tu. Tak mi się marzy. Mhm. No ale ta wieża też by tu nieźle stała. Druga wieża tutaj. I wtedy może bicie. Tu tylko król się odejdzie i nic z tego nie ma. Dobra, zagram tą wieżą na F2 z planem wieża AF1.
To może być silny plan. Ten pion bardzo ładnie ogranicza ruchy rywala. Skoczek może w sumie iść tylko na B3, ale on tutaj nie za wiele robi. No i teraz taki ruch chciałem grać po prostu z dużym naciskiem na piona F7. Taki ruch właśnie wieżą. No ale to już wygląda źle. Nawet taki ruch wchodzi chyba teraz. Bo bić nie można, a na bicie wieżą jest taki ruch. Więc teraz chyba mogę po prostu wybić. Na bicie zbiję hetmanem jest związanie, więc tutaj nie za bardzo to przechodzi, a teraz grożą już takie chocki klocki jak... Nawet teraz bicie jest ciekawe. Albo takie bicie. Bo na szacha, jak on zbije hetmanem, to ja mam bicie tu, tu, tu. To powinno być bardzo dobre. Tu. A na bicie wieżą. Tu to tu. Na bicie wieżą. Chyba bicie wieżą nawet lepsze jest. I na to mogę zbić albo wieżą, mogę zbić gońcem, chyba też to działa w ogóle. No i tu pozycja powinna już być dla mnie, może na pograniczu wygranej, tylko dokładność teraz w realizacji. Taki ruch, no ale to hetman wisi, tak? Jak hetman gdziekolwiek odejdzie, no to spada wieża. Jak wieża zbije, no to mogę iść z takim ruchem i jak hetman gdziekolwiek odchodzi, to są jakieś szachy z odsłony w ogóle. Tu się chyba wszystko sypie. Tak to wygląda przynajmniej. To na taki ruch to bije. Nie wiem, co by miał tu grać rywal. No król nie może się... Okej, na taki ruch. Myślałem, że nawet taki ruch, ale szach... Nie no, zagrajmy po prostu najzwyczajniej w świecie. Na bicie wieżą jest taki ruch jak szach. I teraz na zasłonę po prostu zdobędę jeszcze tą wieżyczkę. I to powinno być bardzo dobre. Od wyboru do koloru mogę też sam zdobyć. W sumie tak. Zresztą na odejście królem to jest po prostu mat. Od tego zacznijmy. No i rywal się zdecydował poddać, bo faktycznie no, pozycja była dla niego dosyć ciężka. Okej. I teraz tak, E4, no i to koń C3, które lubię. Goniec G5, hop. No i teraz kluczowe jest E5, nie? No bo ten skoczek trochę nienaturalnie wygląda na D7. Wymieniać nie chciałem, więc się cofnąłem. Najlepsze według kompa jest H4, tak? A co na to? Bicie. I teraz grać po prostu z tym pionem H4 wysuniętym. Okej. Pewnie można.
Bicie od razu pewnie też jest opcją. Hetman bije i tu jakiś skoczek. Hetman D2. Aha, z planem długiej. No długa roszada też powinna być dobra. Tu poszło w ten sposób, hops. A, to niedobre, bo C5, tak? Od razu. Rywal chciał powymieniać i nie opłaciło mu się to. No dobrze. Tu myślałem właśnie, że taki ruch jak hetman H4, ale tu stwierdziłem, że nawet cofka. I czemu ma być tak źle? Tu? Tu? I to jest taka zła pozycja? Skoczek C6. Że tutaj na pionku D4 mogą być duże problemy. Może tak. No nie wiem. Nie wydawało mi się to aż takie złe, ale Kompek twierdzi inaczej. Na cofkę to już spoko, bo mam obie roszady były dobre w sumie, i długa, i krótka. Ale tutaj mam wysuniętego piona mam, więc po prostu stwierdziłem, że krótka jest bezpieczniejsza i duży nacisk właśnie po linii F. Odejście i tu pchnięcie właśnie bardzo ważny ruch, bo podważa centrum i ten skoczek miał bardzo dobrze na polu D6 i później mogłem to przehandlować po prostu za piona, nie? Tutaj jeszcze w ogóle A5 wtrącenie bardzo dokładne. Tak, i ten skoczek musi, jak musi iść na D5, to ja zdobywam tego piona w ogóle jeszcze łatwiej, tak? Nawet gońcem. I skoczek może zostać na aktywnej placówce i tu jest problem z rozwojem, bo można w ogóle tak zaraz, nie? Wybijać. No, więc tak to właśnie jest. Dobra, hop, hop. W partii poszło bicie, bicie. No i tu mam całe centrum, należy do mnie, a rywal ma duże problemy z rozwojem. Hop. I tu groźba mata, więc są tylko dwa ruchy w sumie. G6, ja myślę, że pójdzie F5, szczerze mówiąc, ale teraz na bicie właśnie. Wieża. No to stwierdziłem, że nawet po prostu wieża, tak? I na hetmana wprowadzam wieżę do gry z tempem, musi być dobrze. I cały czas ta maczuga też jest uciążliwa. Okej, a tu się właśnie zaczęło już coś kombinowanie <clears throat> ze strony rywala. Tu bardzo ładnie się, zobaczmy, to jest właśnie taka pozycja, jaką chciałbym zostawać praktycznie, chyba każdy chciałby zostawać zawsze, no bo wieże aktywne, patrzą na króla, jakieś motywy taktyczne, ten hetman może zaraz gdzieś tutaj, o, tu przeskakiwać, skoczek zaraz gdzieś tu może wjechać. Rywal nie ma za bardzo jak aktywizować figur, więc pozycja bardzo, bardzo fajna. I tutaj ładna taktyka. Goniec G6, no bo na bicie jest po prostu bicie hetmanem, tak? Nie ma bicia, bo tutaj wisi. I potem najlepsze goniec E8 w ogóle. <laughs> Ale rywal zagra w ten sposób i teraz mogę zagrać i bicie gońcem, bicie wieżą też wygrywa.
Raczej tak. Ja zagrałem w ten sposób, no bo na bicie tu mogę zbić tak, a na bicie hetmanem to też bije z szachem po prostu, nie? I to jest wszystko bardzo silne. Poszło bicie hetmanem, ale to szach, nabicie i teraz właśnie mógłbym wybić i to jest też wygrana pozycja. Hetman jakiś F4 właśnie, tu wszystko zaraz będzie wisieć, ale mogę grać jeszcze dokładniej, czyli takiego szacha wtrącić, bo na to jest po prostu taki mat. A jeżeli rywal by się zasłonił, to jest taki mat. Więc on się w sumie poddał, bo tutaj tu się zakończyła partia. Bo no gdziekolwiek nie odejdzie, to za chwilę jest matowany. Jak się podobało, proszę łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa.